Z tym, że jeżeli będę mm, z planem, że chcę skończyć księgę, jeśli na przykład będzie opcja taka, że pojadę do katedry oliwskiej w niedzielę i spotkam jakąś fajną dziewczynę ładną, zagadam, bo warto będzie zagadać, bo to może być właśnie to. I że nie będzie turystką, bo teraz co prawda dużo turystek jest i dużo turystów jest, bo jest lato, ale że któraś nie będzie turystką i że właśnie będzie chętna właśnie zostać, że dziecko będzie chciała mieć też, że chce dziecko planuje, to my ku sobie, jeżeli będziemy się mieli, to wtedy oczy-, oczywiście da radę spotykać się.
Jak minął wieczór? Długo za miło, dziękuję. Czy to Jim Farrell był z nimi w aucie? Tak. Jego rodzice przenoszą się tam wieś. Zostanie w tym dużym domu całkiem sam. To prawda. To dobra partia.
Spotkać się na przykład, nawet nie hulajnogą na ten czas, rowerem podjechać do autobusu, autobusem podjechać, nawet wieczorem po pracy.
Dobranoc, mamusiu.
Yy, byłbym skory wtedy dziewiętnasta trzydzieści, dziewiętnasta czterdzieści, dziewiętnasta pięćdziesiąt jestem w domu. Wziąłbym prysznic, dwudziesta, zjadłbym kolację, dwudziesta trzydzieści bym tak był gdzieś na przystanku autobusowym.
Dzień dobry. Brzmi gwiazda.
We Wrzeszczu mógłby być godzina dwudziesta pierwsza mniej więcej, spotkać się, pospacerować, pochodzić romantycznie do dwudziestej drugiej czy nawet do dwudziestej trzeciej, zjechać do domu właśnie nawet na dwunastą, no i, i do pracy je-, jechać też.
Jak dobrze, że jesteś. O co chodzi? Chłopiec od Davisa. Mają problem w księgowości. Jesteś jej natychmiast potrzebna. Postawię zakupy. Zostaw, on powiedział. Natychmiast. Proszę, co powiedział. Nie jesteś pracownikiem.
Dałoby radę, dałoby radę.
Wyświadczę im przysługę.
Rano przed pracą bym wtedy, y, się wysypiał.
Proszę, pozwól mnie robić zakupy.
Pracę nad księgą bym właśnie, no właśnie, pracę nad księgą, kiedy bym pracował nad księgą. W niedzielę chciałbym spisać, ale chciałbym się też spotkać.
To dla nas pracowity okres, więc wszyscy pracownicy mieli w zeszłym tygodniu nadgodziny.
No i właśnie to jest to. Przez naście lat miałem z tym problem właśnie, że, że właśnie pisałem księgę, pracowałem, dużo czytałem, że spotkać się z jakąś dziewczyną.
Przepełnili kopalnia burza, ale nie ma komu zestawić Wystawić łaski, niektórzy zaczęli się skarżyć.
To szybko wy-, wydedukowałem, że może być to problematyczne, że czasowo, ale potrzeba miłości, e, przeważa i teraz kiedy spotykam dziewczynę, patrzę, widzę, że jakąś ładną, piękną dziewczynę, to od razu mnie tyka, żeby od razu gdzieś zagadać, że żal, że i mam taka walka, boryka, borykanie się, że i księga, i że brzuch mam duży, i że właśnie chcę się wyszczuplić, że do końca sierpnia, zamierzenie, że będzie mniej turystów, turystek, że szukam takiej, no nie licealistki, też nie można się przerażać, jeżeli dziewczyna ma plecak, bo może mieć turystyczny plecak, albo w ogóle mieć bagaż przyzwyczajony do plecaka noszenia tak jak ja noszę plecak turystyczny,
Co trochę winić. Jak widzisz, straszny to bałagan. Jeśli na wikonie kilka godzin, opracuję system, żeby ktoś, kto przyjdzie po mnie, nie miał kłopotów. Witaj, Maria mówi, że wykonała to pani fantastyczną robotę. Dziękuję. Powinna zawiesić, że jest pani siostrą Rose. Podobno ma pani certyfikat rachmistrza. Jest z systemu amerykańskiego. Robiłam go w Ameryce, ale oba systemy są bardzo podobne. Potrzebujemy kogoś, kto w gorącym okresie zajmie się listami płac.
to może mieć szkolny, że zamiast torebki inteligentnie porusza się z plecakiem, więc nie znaczy to, że jest licealistką czy studentką, choć dziś spotkałem rano w pracy właśnie, że studentka, że da znać, że właśnie, że, że ja chcę mieć dziecko, a ona chce skończyć studia i tak się pozytywnie rozstaliśmy, znaczy minęliśmy, bardziej się minęliśmy, przywitaliśmy i tak pozostawiliśmy sprawę, modląc sobie, błogosławiąc nawzajem.
Chciałbym, żeby kontynuowała pani nie pełnym wymiarze godzin, a potem porozmawiamy. Niedługo wracam do Stanów. Jak mówiłem, porozmawiamy przed podjęciem decyzji. Tak, panie Brown. Dziękuję. Maria ma do pani pieniądze za dzisiejszy dzień.
I to jest to, właśnie to jest to, że no będę błogosławił, modlił się, zamadlał, ale właśnie jak spotkam dziewczynę fajną, to spotkam się. Najwyżej wtedy coś wymyślę i że nad pracą Księga Życia będę wtedy na przykład pracował, yy, nocami. Jak się zakocham. Czemu nie? Czemu nie? To może by tak subskrybować tego Tindera już teraz i zalukać, która patrzy na mnie, że spotykać się, że spotkać by się chciała, konkretnie można popisać.
Spotkać się na przykład w niedzielę gdzieś na spacer. Hmm, tylko musi być super fajna i wielkie wow. Zobaczę, przemyślę to.